Własność poszczególnych nieruchomości, ale z tego, co mi wiadomo, właściciel tej działki drogowej, którą nadać nazwę, nie jest deweloperem.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze? Bardzo proszę, pan radny Marcin Buchta.
Szanowni Państwo, ja już przywykłem do tego, że po prostu jak są trudne pytania, to po prostu się tak kluczy na ten, co się chce. Ja zadam Panu pytanie po prostu jako sołtysowi. Czy Pan zna ten teren po prostu, czy ta droga jest dostępna, przejezdna, czy jest ogrodzona? Bo tutaj w tym kierunku bardziej chciałbym i czy są tam wewnątrz prace budowlane prowadzone. Bo Pan tak naprawdę pobiegł dookoła, ale na te najważniejsze pytania Pan nie odpowiedział, a wiem, że dobrze by się radnym przydała informacja, podejmując to, czy ta droga fizycznie po prostu na dzień dzisiejszy będzie przejezdna.
Nie, nie. Nie, panie radny. Panie radny, zadał pan pytanie do wszystkich radnych, a nie konkretnie do konkretnej osoby i jeszcze do osoby, która pełni rolę i funkcję,
Są funkcje sołtysa, która powinna wiedzieć,
który pełni rolę i funkcję sołtysa. Ja myślę, że ta rozmowa jest zbędna.
Ja panu radnemu odpowiem, bo nie wiem, czemu pan zadaje pytanie, jak pan doskonale wie.
że jest czy nie.
Tak, czy nie, inaczej, przypuszczam, że pan wie, a chyba że pan nie wie, no to mógł pan podjechać tam, bo już procedujemy ten temat nie pierwszy <laughs> dzień, kilka tygodni. Teren całościowo tych nieruchomości jest ogrodzony, jest tam brama, która no w zależności od dnia, no właściwie ma pełne prawo, jest to grunt prywatny, więc może być zagrodzony tak samo jak wspólnoty, które się zagradzają, gdzie są nieruchomości, są szlabany, są bramy i są to obiekty zamknięte, tak? Są tam także drogi wewnętrzne, więc niczym to nie odbiega od innych, że tak powiem, no, rejonów, tak? Już nie będę mówił na przykład ogrody Tesoro zamknięte w całości, jest kilka nazw ulic, więc tak naprawdę, panie radny, a tam nie ma na tę chwilę poza jednym budynkiem nie ma żadnej innej inwestycji, tak? Budynek, który stoi co najmniej 30 lat albo i dłużej.
Jak nie? Jak nie ma? Jak tam są
Nie, nie, nie. Szanowni Państwo, jeśli będziecie Panowie chcieli prowadzić dyskusję w taki sposób nadal, ja bardzo...
Ja chciałbym ad voce chciałbym się odnieść.
Nie, nie, nie. Panie radny, bardzo proszę, Pani radna Bożena Roszak. Ja myślę, że to jest temat, który możecie Panowie wyjaśnić sobie poza sesją. Tutaj w tej chwili mamy nadanie nazwy ulicy Ardestowa.
Przecież to tak, to jest jakby do tego, co były dwie ulice wcześniej, że wnioskodawca zgłosił się do Urzędu Gminy o nadanie numeracji, żeby mógł zalegalizować i dostać numer, żeby mógł wystąpić do energii, do gazowni. Uważam, i to jest ta sama zasada. Jest wniosek o nadanie numeracji. Numeracji nie możemy nadać, jak nie ma nazwy ulicy. To, że na chwilę obecną, jeżeli pan twierdzi, że jest to teren zamknięty, czego tutaj kolega nie kwestionuje, nie neguje, ale W kwestii formalnej procedura ta się toczy o nadanie nazwy ulicy z numeracją, więc tu my rozpatrujemy tylko tą sprawę.
Panie Przewodniczący, ja chciałbym złożyć wniosek formalny po prostu o zmianę porządku obrad w tej sprawie i zdjęcia z porządku obrad tej do czasu wyjaśnienia sytuacji. Formalny wniosek składam jako radny.
Ja przepraszam, ale my już raz na komisji
Momencik, nie, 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 momencik, momencik, szanowni państwo, bo wprowadza się bardzo duży chaos.
Chodziło, bo to jest tak, że ja
Pani radna, najpierw poproszę o wyłączenie mikrofonu.
Dobrze, okej. O, przepraszam.
Szanowni państwo, ogłaszam przerwę.